Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będziemy grali sobie w Skywarsy. Yy, to jest Skyblock. Yy, zawsze mam problem z tym, żeby zobaczyć, które to jest które. Skywarsy jest. Dobrze, wchodzimy tutaj. Teraz yy, tutaj wybieramy sobie tryb. Ja będę grać yy, na jedynce, yy, bo dzisiaj gram sam. Bo tak to gram na dwójkach, ale dzisiaj sobie zagram na jedynce. Chociaż nie sądzę, żeby mi to wyszło najlepiej. Ale dzisiaj postaramy, i postaramy się i zobaczymy, na ile mnie stać. Chociaż zakładam, że nie na dużo. Ale moje umiejętności będą wzrastały z każdą kolejną rundą. I hop. I co mamy? O, diamentowy hełmik. Bardzo dobrze. To tak, tak. Y, bloki sobie wezmę trochę. I teraz chodzimy tu w dół. Hop. Mamy to. O, diamentowy mieczyk. To jeszcze lepiej. To wezmę. Zazwyczaj nie biorę wszystkiego, bo gram w dwie osoby, no więc muszę komuś coś zostawić. Ubieram to. Co? Y Aha. Tego się nie spodziewałem. Daję play again. Zagramy jeszcze raz. Tym razem jakaś taka mapa. Pierwszy raz na niej gram. Więc to się okaże, jak dobrze będzie. No rzeczywiście, tutaj gracze mają bardzo blisko do siebie. Tak. To ja byłem mało czujny. Czy tutaj gdzieś są jakieś skrzynki, czy tylko ta jedna? Diamentowy miecz. To ja chyba teraz pójdę do kogoś. Tak, ta osoba nie będzie się niczego spodziewać. Jeszcze tu jest skrzynka. Diamentowy hełmik. Nogawice chyba mam, bo nie pamiętam. To zobaczę. Nie, nogawic nie mam. To je ubiorę. Nogawice. Mm. I teraz sobie tutaj przygotuję wszystko w ekwipunku. Najpierw będę tam szedł do tej osoby. Mam nadzieję, że buduję dosyć wolno, bo tutaj są czasami takie lagi, że się yy, po prostu kład, kładzie blok na bloku, na którym się stoi i wtedy się spada. Dobra. Okej. No i teraz po prostu tak. I możemy iść. Tam na razie jest klepa, z tego co widzę. Co się cieszysz? Pa! E, pa! To nie miało tak wyjść. A gdzie ja w ogóle byłem? Żeby tak zobaczyć. Plus pięć doświadczenia i miałem jednego killa. Y, to było... Gdzie to było? To było o tu. I to jest ta mordeczka, która mnie zabiła.
Ym, no, nieciekawie to wyglądało. Bo ja sobie pokonuję i ja stałem na krawędzi, ak-, ak-, akurat ktoś z tyłu puf i mnie zrzucił. Ale gramy jeszcze raz, nie poddajemy się. Myślę, że tych rund to wyjdzie dzisiaj tak z dziesięć. To będzie nasza trzecia. Chociaż jedną chciałbym wygrać. Bo umiem wygrywać. Jak każdy w każdej dziedzinie. I jeden i hop. I mamy hełmik. Dobra. Hełmik, teraz tutaj coś mamy? Chyba nie. To wejdę na domek. W domku pewnie będzie skrzynka. Nawet dwie. Dobrze, mamy wszystko fajnie. No tutaj mamy siekierę, to wezmę. To tak. Ale ktoś się zdziwi, jak będzie mnie widział. Ja będę z siekiery go bić. Z siekiery po łbie. To jest jedyna skrzynka tu? Czy jest jeszcze jakaś? Chyba nie. No to idziemy dalej, tylko sobie bloczki wezmę z przodu. Strzały biorę, bo jak trafi mi się łuk, to będzie fajnie. Takie jest moje wytłumaczenie. Ktoś już czeka, aż ja tu przyjdę chyba. Nie, jednak nie. Idzie tam do innych. Klepią się, to ja z tego skorzystam. Pójdę. Im pomóc się po prostu. To jest ktoś. Ich odgłosy. No, wy się tam klepcie, klepcie się. E. Nie zdążyłem się nawet obrócić. A i tak mam bardzo takie szybkie obracanie. Ja się już do tego do, y, przyzwyczaiłem, ale moi znajomi akurat jak grają u mnie, no to mają duży problem, bo u nich to jest y, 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 a u mnie to jest o tak i od razu jestem obrócony o y, sto osiemdziesiąt stopni albo nawet więcej. No, runda czwarta chyba. O ile się nie mylę, będę to może podpisywał, chociaż nie sądzę, żeby mi się chciało. Nie gadaj, mordo. Mordeczko, no proszę cię, zostaw mnie. Ci ludzie nie dają mi przeżyć. Ja teraz też tak zrobię. Przyjdę do kogoś od razu po sekundzie. Znowu ten domek. Jak tak można w ogóle robić, że nawet się nie uzbroisz i z łapki kogoś lejesz, a ta osoba może mieć na przykład diamentowy miecz i całą diamentową zbroję się okazuje, a ty podchodzisz do niego i tak walisz. No. To jest właśnie moja przygoda. Yy, tutaj jakieś takie części zbroi. No, śnieżki to sobie wezmę. Siekierę to może nie, bo po co mi. Jedzonko tu będzie, o tu zbroja, tutaj mieczyk. Bloczki, tutaj śnieżki. No i teraz tylko trzeba ubrać zbroję i będę szedł do kogoś. Chyba że pójdę od razu na środek.
Ale myślę, że nie. Bo tam się ktoś... Aha. No ktoś nie umie przetrwać w próżni, no. Nie dziwię się. Ym, ja będę szedł teraz. Myślę, że do tej osoby, która właśnie budowała most i spadła, tam się trójka bije. I teraz hop, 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 hop. Hopa. I jesteśmy. Co, co tutaj osoba? Aha, nic nie miała. Y, tam jest ktoś z diamentowym i się chwali, że kogoś zabił. Może tutaj na górze miał? Chyba że nie wiedział, że to są skrzynki, ale raczej wie, no wiedział. Tutaj mamy crafting, to mi na razie niepotrzebny. Hopa. Policzcie, ile razy powiedziałem w tym odcinku hopa, a przypnę wam serduszko. Hop albo hopa. To też się liczy. Tamta osoba mnie przeraża. Co, co, pod, pod, co podskakujesz? Tak to się robi. Ale przynajmniej kogoś zabiłem, to się liczy. Play again. Tylko że to zawsze tak wygląda, że jak ja kogoś zabijam, to nagle ta osoba zabija mnie. Znaczy niekoniecznie ta, którą zabiłem, ale jakaś inna. Która po prostu to widziała i ona korzysta z tego, że ja zostałem sam i się od, odwróciłem plecami. Taki nóż w plecy trochę. Teraz y, idziemy do domku. Czapka, jedzonko, śnieżki, troszkę bloków. Tutaj na górze też coś jest? Y, chyba nie. Nie. Tutaj też jest pochodnia, która mi jest raczej niepotrzebna. Gdzieś jeszcze jest? Chyba gdzieś tu na górze, no bo to by było dziwne, gdyby nie było. Jest. Ale też tu nic nie mam. Wezmę to i to. Mam przynajmniej jakiś mieczyk, bo mieczyk to jest w sumie podstawa niż zbroja, bo mieczykiem coś tam można zawsze zdziałać. Yy, mamy wszystko. Tutaj pójdę na tą wysepkę. Ktoś już tam idzie, więc nie będę miał wcale łatwiej. Mhm. Tu już nawet dwie osoby są. Klepią się, słychać. Oni tak chyba chcą spaść z wysokości.
Słabo chwilę. Dlatego gram w dwójkach. Chociaż jak skoczę tak na łepek, to już jest lepiej. Znowu play again. Nie wiem już nawet ile jest tych ym, rund. Po prostu będę grać. Mam nadzieję, że chociaż jedną wygram, ale jak nie, to będzie dziwnie. Nie będę czuł się wygrany. Hełmik diamentowy. Ta osoba coś tam obczaja. Tak samo jak ja obczajam ją. No nie, no nie. W łuku akurat jestem dobry. Chyba teraz nie trafię w ogóle. Oni są teraz kładą klocki i już nie mam strzału. No to jedyne, co mi zostało, to iść do nich. Czy ja w ogóle wszystkie skrzynki okradłem? Chyba tak. Przycisk coś robi? Nic nie robi. Chyba ktoś chciał do mnie przyjść. Ale może się mylę. Może mi się przewidziało. No nie no. Nawet nie mogę od siebie wyjść. No teraz poczekaj, aż ja będę chwilkę szedł. Super! Czy ja tu widziałem skin Rolanka? Y, dziwne. Może ktoś miał taki sam? Co się raczej często nie zdarza. Y, to jest tak naprawdę dosyć nowa seria. Y, ta minigierka jest już od bardzo dawna, ale stwierdziłem, że y, jeżeli nagrywam Minecrafta między innymi, no to wypadałoby nagrać też jakąś minigierkę, a nie tylko światy różne, bardzo fajne. Y, różne fajne serie są też u Rollanka czy u Zuzienki Yt. Rollanek podłoga pięć, Zuzieńka Yt. Bardzo wam polecam. Kompas, jakbyście nie wiedzieli, to w, akurat na tym serwerze oznacza, pokazuję wam osobę, która jest najbliżej. A teraz pokazuję taką osobę, a teraz taką, bo to zależy po prostu, kto jest y, bliżej. Ubieram się. Tam ktoś jest. Ale może go pokonam. Strzały. Łuk. Coś takiego. Albo jajko. To też jest możliwe.
Może uda mi się dosięgnąć? Nie, nie uda mi się. Hopi. Jeszcze krzywo. No, jestem na środku. Nie zostawić. Nie wolno mnie bić. Jestem youtuber najwyższa klasa. Więc proszę mnie zostawić. Zostawili mnie. Tak jak chciałem. Więcej jajek, dobrze. Jajka będą mi służyły do tego, żeby w nich strzelać w tym momencie. Hop i hop. Szkoda, że nie mam łuku ze strzałami. Miałem, ale już nie mam. Teraz z łuku będzie do mnie bardzo łatwo strzelać. Ale myślę, że zrobię sobie tutaj wieżyczkę taką. E, chyba nie. Nie mam, mam tylko się... O, mam jeszcze kamień. To z kamienia zrobię. Dobra. Nic nie widzę, wy też najprawdopodobniej nic nie widzicie, ale jakoś to wytrwamy. Może tutaj zrobię dziurkę. Chociaż najprawdopodobniej od razu będą we mnie strzelać. O, jest jasno. To sobie zjem może. Dosyć głośno jem. Brak kultury, przepraszam. Nic nie mogę aktualnie zrobić, no. Mam tylko śnieżki i jajka. Za dużo tym sobie nie zrobię. Znaczy im. Właściwie. Jeszcze minuta. A jest trzech graczy. Ja i ten i ktoś jeszcze? Gdzie to? Ona się z kimś bije, ta osoba ewidentnie. Dobra, zniszczę to i, i zobaczę. Oni się tam dosyć długo biją. Tak, jest ich dwóch. To my sobie popatrzamy od góry. Jak ta osoba się nazywa? Tak. Zapomniałem, że wy nic nie widzicie. Sorki. O.
O nie, zaklęty ogień, to mam problem. Ale zrzuciłem tę osobę, ale ona ma dziesięć serc. No coś gdzieś kopie chyba. Mhm. O nie, no to teraz mam problem, no. Coś jej wykorzystałem. Dosyć długo wy, wytrwałem. Fajerwerki były dla tej osoby. Ile tutaj grobów w ogóle było. No. Właśnie skończyłem ten odcinek. Znaczy będę kończyć. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Dzisiaj mi się język plącze, więc zasubskrybujcie kanał, żeby mi się już nie plątał. I żegnam się z wami. Cześć!